Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu IKEA. Dawno nas tutaj nie było i popatrzcie, jaka piękna kolekcja się pokazała. Mamy tutaj połączenie białego, czarnego i różowego i do tego jeszcze taki ciekawy wzór. I na początek mamy kubeczek, który może nie jest jakoś taki spektakularny, ponieważ mamy tutaj taki prosty kształt, ale przez ten wzorek jest bardzo ciekawy. Kosztuje on 20 zł. A tutaj mamy obrus, który kosztuje 60 zł, wymiary to 145 na 240 i tym razem mamy tutaj ten wzorek, ale w wersji różowej. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was kilka ciekawych kompletów pościeli. Pojawiły się też przepiękne ozdobne poduszki. Mam też dla Was kosze, które idealnie sprawdzą się na półkę. Mamy też przepiękne nowe szklanki, a pod koniec filmiku pokażę Wam, kogo spotkaliśmy w Ikei. Więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i popatrzcie, z tej kolekcji nawet jest parasol, który kosztuje 25 zł. Oczywiście mamy też serwetki, które kosztują 5 zł. Ale popatrzcie, jakie tutaj mamy cudo. Jest to takie kwadratowe, ozdobne lusterko, kosztuje 30 zł. Też mamy tutaj ten wzorek i wymiary to 40 na 40 cm. Mamy też przepiękne ozdobne poszewki, które kosztują 15 zł i wymiary mamy tutaj 50 na 50 i tutaj mamy akurat w kolorze czarnym, ale dostępne są również w kolorze różowym. Z tym czarno-białym wzorkiem mamy też kocyk, który kosztuje 60 zł, bardzo miły w dotyku. Do tego na końcach mamy takie białe frędzelki, a wymiary to 130 na 170. A teraz kolejna perełka z tej kolekcji i są to komplety pościeli. Jest ona w kolorze białym i do tego mamy taki czarny wzorek. No powiem Wam, że bardzo ciekawie to wygląda. Mamy też tutaj 100% bawełny, jest miła w dotyku i mamy dwa rozmiary do wyboru. 200 na 200 kosztuje 80 zł, natomiast rozmiar 150 na 200 kosztuje 60 zł. Te świeczki, które pokazywałam Wam na samym początku, mamy też w mniejszej wersji. One również są w tych ceramicznych opakowaniach. Mamy tutaj dwa zapachy do wyboru. Biała to są owoce leśne, natomiast czarna jest to imbir. Tutaj mamy taki czarny metalowy stojaczek, który w sumie pasuje do tej kolekcji, ale on jest bardziej na kwiaty. Kosztuje on 100 zł, ale bardziej chciałam Wam tutaj pokazać tą różową poduszkę, no popatrzcie, jak ona ślicznie wygląda, a tam z tyłu mamy tą czarną. Ta pościel była jeszcze tutaj wystawiona, więc pokażę Wam, jak ona wygląda po rozłożeniu. No ten wzorek jest naprawdę śliczny.
Ta poduszka mi się też bardzo spodobała i jest prostokątna, dosyć spora, ale ten nadruk jaki fajny. Mamy tutaj takie kwiatuszki i kosztuje ona 20 zł. Bardzo mi się też spodobały te kwadratowe kosze, które idealnie sprawdzą się na półkę. One kosztują 80 zł, są wykonane z takiej wikliny. Wymiary mamy tutaj 32 na 34 na 32 cm. I powiem Wam, że chciałam sobie wziąć dwie sztuki, ponieważ potrzebuję na moją półkę, ale wymiary mi się nie zgadzają i w sumie <laughs> nawet dobrze, bo 80 zł to trochę dużo, ale są przepiękne i będę coś takiego szukać, ale mniejsze wymiary. A tutaj kolejna wystawka i tutaj najbardziej spodobały mi się pościele, ponieważ mamy dwa komplety do wyboru. Pierwszy to takie biało-żółte kwiaty. No ładnie wygląda, chociaż dla mnie troszeczkę za żółte, ale bardziej spodobał mi się ten drugi komplet, ponieważ mamy tutaj takie biało-czarne pasy. No wygląda to naprawdę ciekawie, ale zaraz pójdziemy z drugiej strony, to Wam pokażę, w jakich są rozmiarach i cenach. Tutaj znalazłam takie białe pojemniki, które są plastikowe i mają taką drewnianą pokrywkę. Kosztują 35 zł i już mają mniejsze wymiary, bo mamy tutaj 26 na 35 na 15. I tutaj ten pojemniczek by mi pasował na tą półeczkę, po prostu bym go obróciła. Tylko wiecie co, ta opcja z tym koszykiem tak mi się spodobała, że nie chcę już mieć nic innego, więc szukam dalej. Tutaj mamy te szklaneczki, które były na tym stoliku. One kosztują 50 zł. Mamy tutaj 4 sztuki w różnych kolorach. Te koszyki są też fajne. One kosztują 149 zł i są bardzo podobne do tych kwadratowych, tylko są większe, bo mamy tutaj wymiary 50 na 43 na 19. On ma tutaj z przodu też taki uchwyt jak szuflada, ponieważ dużo osób używa go jako taki wkład pod łóżko. I tutaj mamy tą żółtą pościel, która jest dostępna w dwóch rozmiarach. 200 na 200 cm kosztuje 80 zł, natomiast 150 na 200 kosztuje 60 zł. I też mamy tutaj 100% bawełny. A obok mamy tą czarno-białą, no i ona niestety jest droższa, ponieważ 200 na 200 kosztuje 130, natomiast 150 na 200 kosztuje 100 zł. Ale powiem Wam, że bardzo mnie kusi, podobają mi się te pasy. Tylko teraz pytanie, czy jak ja będę prała tą pościel, to te czarne pasy nie zafarbują mi tych białych i nie będzie ona potem szaro-czarna.
A teraz jeszcze jedna wystawka i tutaj mamy bardzo ładną osłonkę na doniczkę, która jest w kolorze takim szaro-niebieskim. Do tego ma taki wzorek, który jest wypukły i kosztuje ona 13 zł. Mamy też ozdobne poszewki na poduszki, które mają taki ciekawy wzorek, bardzo ładne dobranie kolorów. Kosztują one 30 zł, ponieważ w zestawie mamy dwie sztuki. Oprócz tej takiej z wzorkiem jest jeszcze taka cała kremowa. Tutaj mamy taki mały kremowy zegarek, który kosztuje 50 zł. No powiem Wam, że ładnie wygląda, ale jeśli chodzi o zegarki, to ja zawsze wybieram te z cyferkami. No i tutaj ta lampa, no powiem Wam, że przepięknie wygląda, kosztuje 149 zł, jest cała ceramiczna i w kamerze słabo to widać, ale ona jest w kolorze różowym. A teraz, kochani, szklanki, które są od zawsze w Ikei. Ja je bardzo lubię, ponieważ są wykonane z grubego szkła i do tego ten wzór mi się bardzo podoba. Teraz pojawił się nowy kolor, jest to takie połączenie kremowego i różowego. Kosztują one 6 zł, ja je Wam gorąco polecam, ja sobie z tej serii kupiłam w kolorze niebieskim. Znalazłam też bardzo ładny koc piknikowy, śliczny, błękitny kolor. Do tego materiał to jest taki śliski i on jest tak troszeczkę pikowany. Kosztuje 50 zł, a wymiary te standardowe, czyli 130 na 170 cm. A teraz mam dla Was perełkę, no popatrzcie, jakie cudo. Na początku myślałam, że jest to lampion, a jest to lampka, którą możemy sobie postawić na dworze. Jest ona na baterię, bardzo leciutka, ponieważ jest plastikowa. Mamy też dwa rozmiary do wyboru. Mała kosztuje 80 zł, natomiast duża kosztuje 140. A na koniec popatrzcie, kogo spotkaliśmy w Ikei. Jest to ten sam robot, który jest w Carrefourze. W Carrefourze nazywa się on Kerfuś, natomiast tutaj nie ma swojego imienia, chociaż panie z obsługi nazywają go Stefan. Ma on tutaj kilka funkcji. Pierwsza to moja ulubiona. Jeśli naciśniecie na niego, to on zacznie grać piosenkę i też tańczyć. Dzieciaki to po prostu uwielbiają. Druga rzecz to, jak widzicie, on ma z tyłu pudełeczka i zazwyczaj jeździ z jakimiś promocyjnymi produktami. I teraz akurat jest w Ikei promocja, jeśli kupicie dwa pluszaki, zarówno duże jak i małe, to są one przecenione na 20%. No wiadomo, jest to oczywiście promocja na Dzień Dziecka. Możecie też sobie wejść na stronę sklepu i zobaczyć sobie, co nowego się pojawiło i jakie są obecnie promocje. Możecie też założyć sobie kartę lojalnościową IKEA Family.
Na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej. Kochani, w opisie tego filmu zostawiam Wam link do ostatnich przeglądów z PEPCO. Pojawiły się przepiękne sukienki, z czego jedna jest w bardzo ładnym limonkowym kolorze. Mamy też nowe tuniki i bardzo fajne białe shorty. Fajne też nowości do domu, pojawiła się ramka na napisy oraz świeczka w kształcie cytrynki. Więc jeśli nie widzieliście tych przeglądów, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.